Oh, sir, we'd like this Super Pong by Atari.
I'm sold out. That's a demonstrator, but I've got lots of these.
Well, we want Super Pong by Atari.
Yes, but this...
Super Pong's four color games are more fun.
Well, how about this one?
Well, no, you see, we'll have more fun with Super Pong's four color games. There's Catch, Solitaire, Super Pong, and Pong. So we'll take this one.
Okay, sure you won't change your mind?
No, why?
Because I wanted it.
Super Pong. It's not just another video game. It's a real Atari.
Cześć Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. 1972 rok i ten automat. Wariactwo na całym rynku, jeżeli chodzi o gry komputerowe. Marzenie każdego dzieciaka, aby taką atarynkę mieć u siebie w domu, jak również chociażby podróbkę tego sprzętu w różnych wariacjach. Ja powiem wam, że już dawno nie grałem w te gry, ale gdy ostatnio Retro Raven pokazał mi ten automat,
W tej konsolce są dodane wiosełka.
stwierdziłem, że ja też chcę coś takiego mieć. Potem Larek pokazał mi, w sumie nam wszystkim, jak zrobić coś takiego. No ja pomyślałem, ja też sobie coś takiego zrobię i proszę bardzo, oto moja wersja tych wiosełek do naszej atarynki. Zrobiłem to w kolorach przypominających kolory Atari, w dwóch wersjach, na dwóch graczy. Jak to wygląda, jak to działa, sprawdzimy na początku. Jeszcze pokażę Wam krótkie wideo, że potencjometr i oczywiście wejście do DB9 do Atari działa. Potencjometr, jak sami widzicie, też się rusza, przycisk Fire też jest. Podmieniłem kolory, drukując te wiosełka, aby na dole był czerwony, a u góry biały. Fajnie to się komponuje. Mam nadzieję, że Wam też się to spodoba, bo naprawdę stworzenie czegoś takiego jest proste. Już w drodze jest do mnie potencjometr, aby zrobić jeszcze wiosełko do Commodorka, więc zrobimy drugą część, jeżeli się ta część przyjmie, aby odpalić sobie gry z Commodorka, a my w tej chwili przetestujemy gry na Atari. No dobra, na sam początek, jak sami widzicie, Arkanoid. Przechodzimy na wiosełka, wciskam start, no i zaczynamy. I powiem Wam, jak zobaczcie, jak to pięknie chodzi teraz. Aż chce się grać. <laughs> Powiem wam, że już parę razy grałem, ale normalnie totalnie nowe wrażenie, jeżeli się gra na wiosełkach w Arkanoid. O, laser, laser. Jak to możliwe? Jakim cudem to przepuściłem ten laser? Chciałem pokazać wam, że Fire też działa. Ale może miejmy nadzieję, będzie za chwilę kolejny laser. Miejmy nadzieję. A jak nie, to zrobię cięcie i zobaczycie zaraz, gdy mi się uda może zebrać laser.
No i gramy, gramy, na razie nie ma laserów, tak więc za chwilkę pewnie przejdziemy do kolejnej gry, no bo powolutku się już to robi nudne, ale w sumie powiem, o jest, patrzcie, jak się nagadam, zobaczcie, Fire też działa. Powiem wam, że naprawdę gra się teraz w tą grę bardzo przyjemnie, o wiele lepiej, gdy się miało joystick w ręku, teraz wyczuwa się, gdzie ta piłka ma spaść i jakoś wydaje się, że ta gra jest jakoś o wiele, wiele teraz łatwiejsza, aniżeli wcześniej. Dobra, tyle jeżeli chodzi o Arkanoid. Zaraz pokażę wam kolejne gry, które naprawdę są też dość ciekawe, jeżeli używamy do tego wiosełek. Dobra, kolejną grą mamy Clowns and Baloons, czyli klauny i baloniki. Gra prosta, gostek wchodzi po drabince, zrzuca się z tej drabinki, a naszym zadaniem jest utrzymać go w powietrzu, aby zebrał wszystkie balony. Mimo tego, że gra wygląda na łatwą, powiem wam, że czasami jest, jak się za bardzo ten gostek odbija, właśnie <laughs> wygadałem. Dobra, dobra, koncentracja panowie i panie. No trzeba go po prostu tak go odbić, aby pozbierał wszystkie baloniki. Mimo tego, mimo korzystania z wiosełek, jest to dość trudne wyzwanie. Z joystickiem pewnie jeszcze byłoby nam jeszcze gorzej, a tak mimo tego, że gra jest prosta, to daje dużo frajdy. Tak samo jak się, gdy się ginie. No dobra. No ale sami widzicie, że są różne gry. Wszystko wygląda podobnie, jeżeli chodzi o sterowanie, prawda? No bo co tu można więcej wymyśleć, prawda? Ale gry są naprawdę fajne, a gdy się zrobi takie wiosełka i jeszcze się ma, nie wiem, brata, siostrę, ciotka, wujkę, syna, córkę, żeby zagrać w dwie osoby, no to już w ogóle jest radość na maksa. Dobra, kolejna gra. O tej grze powiedział mi Retro Raven, pozdrawiam cię. To jest gra Kaboom. Prosta gra, <laughs> tak jak wszystko zresztą. Musimy odbijać albo niszczyć naszymi paletkami bomby, które są zrzucane przez złoczyńcę. No nie wiem, jak to nazwać, gostka w pasiaku, no więc niech to będzie złoczyńca, prawda, bandyta, a my musimy zniszczyć te wszystkie bomby, bo inaczej gdy bomba doleci do ziemi, no to wiadomo, giniemy, tracimy życie. No i cała filozofia. Zobaczcie, jak czasami złoczyńca zobaczy, że jesteśmy dobrzy, no to wtedy szaleje na maksa. Gdy nie złapiemy wszystkich bomb jak teraz, tracimy jedną paletkę, no i wtedy jest pokazane jest nam, że zostało nam jeszcze dwa życia, dwie próby.
No, gdy zginiemy, wiadomo, gra się kończy, ale samo to, że możemy grać tymi wiosełkami, tymi potencjometrami w takie gry, powiem wam, że naprawdę robi to dużą radochę. Tak więc jeżeli jeszcze do tej pory myśleliście o tym, żeby zrobić coś takiego, dajcie sobie szansę, spróbujcie, bo naprawdę projekt jest prosty. Jako plastiki, jako obudowy można na przykład wykorzystać, poważnie mówię teraz, kupić do sklepu z artykułami gospodarstwa domowego zwykłe mydelniczki. Albo jeżeli macie jakieś dwie myszki podobnego typu zepsute, wyjąć całą zawartość, odwrócić myszkę i zrobić z tego obudowę do takich wiosełek. Też można. Ja mówię, jeżeli chodzi o koszta, prawda? Dobra, ja wpisuję to swoje hasełko, czyli KRG, przegrałem i przechodzimy do kolejnej gry. A kolejną grą jest naprawdę bardzo dobra gra. Już wam pokazuję. W tej grze to się nazywa Wavy Navy. Musimy na początku znowu przełączyć na wiosełka. W każdej grze jest to menu, gdzie to wszystko znajduje gdzieś indziej. Przełączamy na wiosełkę, no i gramy w grę. Sterujemy stateczkiem, no i niszczymy wszystkie samoloty, helikoptery, które chcą również nas zniszczyć. Jak już wspomniałem, pomysł prosty, pomysł znany, coś jak Space Invaders, tylko na morzu. Na początku jest dość prosto, statek płynie sobie dość wolniutko, woda, czyli te fale przesuwają się również dość wolno, a nasze bomby trafiają dość szybko do celu, ale to z każdym levelem się zmienia. Za chwilę Wam pokażę, jeżeli oczywiście uda mi się dojść do drugiego levelu, co zmienia się w levelu drugim i też trzecim. Zobaczcie na to. W levelu drugim, bo to już jest level drugi, mamy bomby, które raz na jakiś czas wypływają spod fali, no i musimy, gdy sterujemy naszym stateczkiem, postarać się nie wpaść na nie, no bo co za tym idzie, zginiemy. I to raz, dwa. <laughs> Ale gra jest naprawdę fajna, pomysł jest świetny. Same te fale ładnie wyglądają, powiem wam szczerze, i sterowanie na nich statkiem jest dość ciekawe. Dobra, jesteśmy w levelu trzecim, nigdy tam jeszcze nie byłem, więc zobaczymy, co na nas czeka. Pewnie... Tu już jest troszeczkę inaczej, możemy się przesuwać się tylko w prawo, moi drodzy, a w lewo jest nam zablokowane, czyli musimy płynąć z prądem fal albo przesuwać się w prawo. Ciekawe. I celowanie już jest dość ciężkie, bo nawet tego dziada wcelować się nie da. Albo ja coś robię źle, ale jestem pierwszy raz w tym levelu, więc spoko, wybaczcie mi. Słuchajcie, ta gra jest naprawdę rewelacyjna. Jeszcze jest jedna, którą za chwilę wam pokażę. Na początku spróbujmy jeszcze przejść ten level, może mi się uda. Chociaż widzę to w ciemnych barwach. No nie, już po tych bombach już widzę, że raczej mnie trafią. No właśnie. Dobra. <laughs> Jeszcze zostało mi jakieś życie, czy już koniec?
Chyba to już koniec. Albo jeszcze mam jedno życie, ja sam już jestem... Dobrze, jeszcze mam jedno życie, więc spróbujmy tak na szybkiego. Może się uda nam przejść, a jeżeli nie, to za chwilkę wam pokażę naprawdę bardzo fajną grę. W sumie jest ich dość dużo, tych gier jest ponad 50 z tego co zauważyłem u siebie na liście. Nie wszystkie są dobre, ale większość z nich daje radochę do pogrania. Dobra, przechodzimy do kolejnego tytułu. O kolejną grą, której nawet powiem wam, że nie znałem, gra się nazywa Pad. Mam nadzieję, że to coś jest z Pongiem lub coś w tym stylu. Nie wiem, o co tu chodzi. Pierwszy raz ją widzę, ale muzyka jest dość fajna. Ustawimy znowu oczywiście kontroler jako wiosełka. 100% chyba wystarczy. No i dobra, startujemy, zobaczymy, co to jest. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, znalazłem, myślę, może mam nadzieję, że to jest jakiś klon tego Ponga. Zaraz się przekonamy. A, czyli znowu, zobaczcie, mamy kolejną wersję Arkanoida. Chociaż powiem wam, że ta piłeczka tutaj teraz odbija się o wiele, wow, o wiele szybciej aniżeli na Arkanoidzie. Czyli sami widzicie, twórcy dość często korzystali z tego pomysłu, aby stworzyć grę podobną do Arkanoida na Atarynce, żeby korzystać z kontrolera, jakim są wiosełka. Dobra, ale tą grę już widzieliśmy, poszukajmy może czegoś innego. I o tej właśnie grze chciałem wam powiedzieć. SpaceX. Na pewno rozpoznacie tą grę, bo gdy ja tą pierwszą raz grę zobaczyłem i odpaliłem, tu znowu trzeba ustawić na wiosełka. Pamiętajcie o tym, bo to za każdym razem trzeba przyłączać z joysticka, z klawiatury na wiosełka. Na pewno poznacie tą grę z automatów. Ja to, jak gdy odpaliłem pierwszy raz, byłem w szoku. Mówię, wow! Niesamowite. Gra prosta w sumie, strzelamy tylko naszym samolotem, naszym statkiem kosmicznym do jajek, których sami widzicie, wykluwają się jacyś obcy, jakieś potworki, które musimy zniszczyć. Ale ja tą grę widziałem i grałem w tą grę na automatach. Nie wiem, czy ten sam tytuł to był, jak tutaj mamy SpaceX, ale ten model gry i ten statek kosmiczny pamiętam w 100%. Jeżeli znacie oryginalny tytuł tej gry, dajcie mi znać. Zobaczcie, teraz straciłem życie, wychodzi nam podwójny statek, a gdy stracimy ten na przykład, no to mamy ten najszerszy, w którym wtedy już jest dość ciężko trafić przeciwników, ale jak na razie widzicie, całkiem mi dobrze idzie. Jeżeli do tej pory was nie zachęciłem do odpalenia tych gier na wiosełkach, to odpalcie chociaż te gry na joysticku, sprawdźcie swoich sił w te gry na początku joystickiem, a gdy najdzie was ochota do stworzenia takich wiosełek, to uwierzcie mi, zobaczycie, że te gry mają ten swój urok, gdy sterujemy takim wiosełkiem. Dobra, został nam ostatni przycisk. Jeżeli chodzi o same wiosełka, nie wiem, czy już o tym mówiłem, bo już się możliwe, że powtarzam. Możecie użyć na przykład zamiast obudowy pójść do zwykłego sklepu AGD i kupić dwie mydelniczki. <laughs> Naprawdę! Takie dwie mydelniczki nie kosztują dużo, a można na przykład w nie wmontować potencjometr, albo też widziałem też wersję zamiast mydelniczek po prostu dwie zepsute myszki, jeżeli macie dwie myszki, które już nie działają u Was, odwrócić, albo nawet jedną myszkę, żeby zrobić chociaż jedno wiosełko, odwrócić taką myszkę i wyjąć cały środek z myszki, a potem włożyć do niego potencjometr, aby stworzyć sobie coś takiego dla własnego użytku, dla własnej zabawy. Dobra, ja teraz się skupię na grze. No i zginąłem, koniec. Dobra, przechodzimy do jeszcze jednej rzeczy. Jeżeli już będziecie mieć własne wiosełka, odpalicie sobie Arkanoid 3. Ja miałem ten problem. Gdy zaznaczyłem wiosełka, zobaczcie, wcisnąłem start, Arkanoid zrobił się żółty i nic nie mogłem zrobić. Myślałem, że coś się zepsuło, że gra się zawiesza z jakichś dziwnych przyczyn, a okazało się, że wystarczy poczytać. Jest trailer albo normal. I gdy klikniemy N na klawiaturze, zobaczcie, wciskam N i gra się uruchamia. Czasami trzeba poczytać, co jest napisane na ekranie, a nie szukać wszystkich przycisków świata. Tak więc, moi drodzy, jeżeli to się Wam podobało, jeszcze raz zachęcam Was do albo kupienia sobie własnych wiosełek, albo zrobienia ich, albo obejrzenia materiału od Larka i pobawienia się lutownicą i stworzenia własnego kontrolera typu wiosełka. Ja Wam jeszcze raz dziękuję za to. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, dajcie znać, to zrobimy jeszcze materiał z Commodorka. Gier naprawdę na rynce jest chyba ponad 50 z tego co wiem. Na Commodorku może troszeczkę mniej, ale jeżeli podobał Wam się ten materiał i chcecie zobaczyć gry z Commodorka, napiszcie, a ja się postaram go stworzyć. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko, za komentarze, za suby, za łapki do góry. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu. Mam nadzieję, że już niedługo z gier na Commodorka z wiosełek.